Piotr Słupowski, się widzi, się słyszy, się kręci. Dwa auta osobowe zderzyły się z tirem i wjechał je w bus, w który, jak się okazało, była bomba atomowa. Na szczęście saperzy rozbroili ją przed wybuchem. W Chinach znaleziono diament o wymiarach 15 cm na 17. Geolodzy uważają, że jest on największy na świecie. We Wrocławiu obchodzone jest święto smalcu. Można spróbować chleb ze smalcem i ogórkiem kiszonym. A na koniec Galeria Jadwiga. Są tam szkice i obrazy na sprzedaż i nasz reporter Jędrzej Sobecki.
Dzień dobry Państwu, jesteśmy właśnie przed Galerią Jadwigą. Zaraz wyjdziemy do środka i spytamy się o nową kolekcję obrazów i szkiców i o ich cenę. Zapraszamy do środka. Dzień dobry, jak się Pan nazywa?
Mariusz Garecki.
Proszę Pana, mamy tutaj kolekcję takich obrazów i szkiców. Jaka jest cena na przykład o tego obrazu?
To jest Macieja Józefowicza Świt, piękny obraz. Można go zakupić za jedyne 180 zł. Tutaj mamy Małgorzatę Piątek-Grabaczyńskiej, Kameleon, widać abstrakcyjny obraz. Można też go nabyć za 350 zł. Tutaj mamy Macieja Józefowicza, przejście do innego pomieszczenia albo do innego świata. No, piękny obraz. Tutaj również mamy Macieja Józefowicza, Tajemniczy ogród, przejście również do jakiegoś tajemniczego ogrodu. Tutaj mamy Chrisa Nowickiego, The Toys Box, 300 zł. Tutaj mamy pudło właśnie zabawek, tutaj mamy wejście. Tutaj Pawła Szydło, Brama w Raszówce, piękny obraz. Tutaj mamy czarno-biały, ale i tak piękny, 450 zł.
Tu mamy taką kolekcję psów. Jaka jest cena?
350 zł, a zrobił to Paweł Halwatti.
Aha, no to ja się żegnam z Państwem. Jędrzej Sobecki, się widzi, się słyszy, się kręci.
Dzień dobry, witam Was Piotr Stachurski, się widzi, się słyszy, się kręci i dziś poprowadzę poranny sport. A więc w meczu towarzyskim Atletico Madryt zwyciężył w meczu z Interem Mediolan 5-4. Szermierka w walce Zdzisława Kretkowego i Mariana Bąbkowskiego wygrał Marian Bąbkowski 5-3, 5-4, 5-4. Klub Wisła Zbychów wygrała w meczu siatkowym 25-20. A teraz najnowsza wiadomość. Nowym selekcjonerem Hiszpanii jest John Smith. To już koniec dzisiejszego sportu. Do widzenia. Żegna Was Piotr Stachurski.
Dzień dobry, witam Was Piotr Stachurski. Dzisiaj poprowadzę pogodę. A więc w Szczecinie jest minus 3 stopnie, w Lublinie 0 stopni i lekkie przejaśnienie, Wrocław 3 stopnie i opady śniegu, Warszawa minus 8 i lekkie przejaśnienia, Gdańsk minus 8 i zachmurzenie, Poznań minus 3 i śliska nawierzchnia. Do widzenia, żegna Was Piotr Stachurski.